Front wschodni, sierpień 1941 roku. Chirurg Jan Nowak stoi nad ciałem młodego żołnierza. Operacja trwała 6 godzin. Pacjent stracił połowę krwi. Jego serce zatrzymywało się 3 razy. Ale Jan nie poddawał się. Zszywa, tamuje krwawienie, reanimuje. O świcie pacjent wciąż żyje. Słaby, ale żyje. Jan robi ostatni szew i opada na krzesło, wyczerpany. I wtedy słyszy głos asystenta. Panie doktorze, on powinien być martwy. Nie ma jak przeżyć to, co przeszedł. Jan patrzy na żołnierza, na jego oddychającą klatkę piersiową, na puls na szyi i myśli to samo. Ten człowiek powinien nie żyć. Według każdej zasady medycyny, według każdego podręcznika, według logiki, powinien być martwy. Ale żyje. I przez następne 7 dni Jan będzie obserwował coś, co zmieni jego rozumienie życia i śmierci na zawsze. Subskrybuj kanał i naciśnij dzwonek, żeby odkryć najbardziej niewyjaśnioną historię medyczną II wojny światowej. Jan Nowak urodził się w 1908 roku w Krakowie. Studiował medycynę w Warszawie, specjalizował się w chirurgii. Gdy wybuchła wojna w 1939 roku, natychmiast zgłosił się do wojska jako chirurg polowy. We wrześniu 1941 roku jego jednostka została wcielona do Armii Radzieckiej po zajęciu Polski przez Niemców. Jan znalazł się na froncie wschodnim, w jednym z najtragiczniejszych miejsc II wojny światowej. Tysiące rannych codziennie, brak znieczulenia, brak antybiotyków, brak narzędzi, tylko ręce chirurga i desperacja. Jan operował po 20 godzin dziennie, w namiotach, w piwnicach zrujnowanych budynków, czasami na świeżym powietrzu, pod ostrzałem. Widział rany, które dziś wydają się niemożliwe. Ludzi z otwartymi brzuchami, z brakującymi kończynami, z kulami w głowie. I uczył się jednego. Granica między życiem a śmiercią jest znacznie cieńsza i dziwniejsza, niż myślał. 20 sierpnia 1941 roku do prowizorycznego szpitala polowego przywieziono młodego żołnierza. 23 lata. Imię Piotr Kowalski. Ranny w brzuch, klatkę piersiową i nogę. Mnóstwo odłamków. Utrata krwi masywna. Bez przytomności. Inni chirurdzy spojrzeli i pokręcili głowami. Za dużo ran. Za mało krwi. Nie warto tracić czasu. Ale Jan podszedł do pacjenta. Sprawdził puls. Słaby, ledwo wyczuwalny, ale był. I podjął decyzję. Będzie operował. Jan rozpoczął operację o 19:00. Bez znieczulenia. Pacjent był nieprzytomny z utraty krwi.
Bez odpowiednich narzędzi używał tego, co miał. Bez krwi do transfuzji nie było zapasów. Najpierw brzuch. Otworzył jamę brzuszną. To, co zobaczył, przyprawiło o mdłości nawet doświadczonego asystenta. Jelita perforowane w 3 miejscach. Wątroba uszkodzona. Śledziona rozerwana. Krwi było wszędzie. Jan pracował metodycznie. Zszywa jelita. Tamuje krwawienie z wątroby. Usuwa śledzionę. Piotr i tak nie przeżyje bez niej, ale z nią na pewno umrze szybciej. Godzina, 2, 3. O 22 serce Piotra zatrzymało się. Pierwszy raz. Jan rozpoczął masaż serca. Bezpośredni, ręką w klatce piersiowej. Po 2 minutach serce znów zaczęło bić. Potem klatka piersiowa. Odłamek przeszył płuco. Jan musiał zszyć dziurę wielkości monety. Płuco ciągle wypełniało się krwią. Odsysał, tamował, zszywa. Godzina po godzinie. O 1:00 w nocy serce zatrzymało się drugi raz. Znowu masaż. Znowu 2 minuty walki. Znowu bicie. Wreszcie noga. Tętnica udowa przecięta. Jan zszywa, ale nie ma pewności, czy naczynia wytrzymają. Noga jest sina, zimna. Prawdopodobnie będzie trzeba amputować. Ale najpierw niech Piotr przeżyje noc. O 4:00 nad ranem, podczas zamykania rany brzusznej, serce zatrzymało się trzeci raz. Tym razem masaż nie pomagał. Jan próbował przez 10 minut. Nic. Asystent położył rękę na jego ramieniu. Panie doktorze, on odszedł. Zrobił pan wszystko, co mógł. Ale Jan nie słuchał. Wziął igłę, napełnił ją adrenaliną i wbił bezpośrednio w serce. I czekał. 10 sekund, 20, 30. I wtedy serce drgnęło. Raz, drugi, trzeci. Zaczęło bić. O 6 rano Jan zakończył operację. Piotr Kowalski żył. Technicznie. Jego serce biło. Płuca oddychały. Ale każdy medyk w namiocie wiedział, to niemożliwe. Nikt nie przetrwa tego, co przeszedł. Pierwszego dnia Piotr leżał nieprzytomny. Jego puls był słaby. Oddech płytki. Temperatura niska. Jan sprawdzał go co godzinę, spodziewając się, że któreś sprawdzenie będzie ostatnim. Ale Piotr wciąż żył. Drugiego dnia temperatura zaczęła rosnąć. Gorączka, infekcja. To było oczekiwane. Bez antybiotyków każda większa rana się zakażała. Jan robił, co mógł. Zimne okłady, płyny, modlitwa. Trzeciego dnia gorączka ustąpiła. Sama, bez leków. Asystenci patrzyli na to z niedowierzaniem. To niemożliwe, szeptali. Organizm nie może sam pokonać takiego zakażenia. Czwartego dnia Piotr otworzył oczy. Nie mówił, tylko patrzył na sufit. Jan zapytał, czy mnie słyszysz?
Piotr zamrugał raz. Jan zapytał, czy czujesz ból? Piotr zamrugał dwa razy. Nie. To było dziwne. Po takiej operacji ból powinien być nie do zniesienia. Ale Piotr wyglądał na spokojnego. Jakby ciało było odrętwione. Piątego dnia Piotr zaczął mówić. Ale to, co mówił, było dziwne. Szeptał o miejscach, których nigdzie nie widział. O ludziach, których nie znał. Opowiadał o ciemności, która go wołała. O głosach, które mówiły mu, żeby został. Jan myślał, że to majączenie po gorączce. Ale Piotr mówił z taką pewnością, z takimi szczegółami. Opisywał twarz doktora, którego nigdzie nie spotkał, ojca Jana, który zmarł 5 lat wcześniej. Opisywał blizny na ciele Jana, których nie mógł zobaczyć pod ubraniem. Szóstego dnia rany Piotra zaczęły się goić. Nienormalnie, niestopniowo, szybko, nienaturalnie szybko. Rany, które powinny potrzebować tygodni, zamykały się w dni. Tkanka rosła, jakby przyspieszona. Jan dokumentował wszystko, ale nie rozumiał nic. To łamało każdą zasadę medycyny, którą znał. Siódmego dnia Piotr usiadł. Sam, bez pomocy. Jego mięśnie powinny być atrofowane, jego ciało wyczerpane. Ale on usiadł, spojrzał na Jana i powiedział: Panie doktorze, dlaczego mnie pan nie zostawił? Tam było spokojnie. Tu jest tylko ból. Jan nie wiedział, co odpowiedzieć. Ósmego dnia Piotr wstał. Chodził. Wolno, ale chodził. Lekarze patrzyli z niedowierzaniem. To niemożliwe, powtarzali. Tydzień temu był prawie martwy. To łamie każdą zasadę fizjologii. Ale Piotr żył. I nie tylko żył, wyzdrowiewał w tempie, które nie miało sensu. Po 2 tygodniach chodził normalnie. Po 3 nie miał już ran. Zostały tylko blizny. Jan obserwował go cały czas. Prowadził szczegółowe notatki i zauważał dziwne rzeczy. Piotr nie spał. Nigdzie. Leżał w nocy z otwartymi oczami, patrząc w sufit. Kiedy Jan zapytał dlaczego, Piotr odpowiedział, bo kiedy zamykam oczy, widzę to miejsce i słyszę głosy. Wołają mnie z powrotem. Piotr nie czuł bólu. Wcale. Jan testował go. Szpilki, cięcia, przypalenia. Nic. Piotr patrzył na swoje ciało jak na obce przedmioty. Piotr nie pamiętał swojego życia sprzed operacji. Znał fakty, swoje imię, gdzie się urodził, ale nie pamiętał emocji. Nie pamiętał swoich rodziców. Nie pamiętał, dlaczego poszedł na wojnę. To jak czytanie książki o kimś innym, mówił. Wiem, że to ja, ale nie czuję tego. Po miesiącu Piotr został uznany za zdolnego do służby. Jan protestował. Ten człowiek nie jest w porządku. Co się z nim dzieje? Coś fundamentalnego.
Ale komendanci nie słuchali. Potrzebowali żołnierzy. Piotr chodził, mówił, trzymał broń. To wystarczało. Jan widział Piotra po raz ostatni we wrześniu 1941 roku. Piotr szedł z oddziałem na front. Odwrócił się, spojrzał na Jana i powiedział: Dziękuję, że mnie pan uratował. Ale nie jestem pewien, czy to było dobre. Ten człowiek, którego pan uratował, on umarł na tym stole. Ja jestem tylko tym, co zostało. Jan nigdy więcej go nie widział. Po wojnie Jan próbował znaleźć Piotra Kowalskiego. Przeszukiwał rejestry wojskowe, kontaktował się z innymi lekarzami, pytał kolegów. Nic. Piotr zniknął. Albo zginął na froncie, albo zmienił nazwisko, albo po prostu nie chciał być znaleziony. Ale w 1963 roku Jan otrzymał list. Bez nadawcy. W środku jedna kartka. Panie doktorze, minęło 22 lata od operacji. Wciąż nie śpię. Wciąż nie czuję. Wciąż słyszę głosy. Uratował mnie pan, ale nie przywrócił do życia. Utrzymał pan przy życiu ciało bez duszy. Nie wiem, kim jestem. Nie wiem, dlaczego wciąż istnieję. Ale dziękuję. Może kiedyś zrozumiem po co. PK. Jan zachował ten list do końca życia. Zmarł w 1987 roku. Jego dzienniki zostały przekazane Uniwersytetowi w Krakowie. W nich znaleziono szczegółowy opis przypadku Piotra Kowalskiego. Operacji, która nie powinna się udać. Rekonwalescencji, która łamała każdą zasadę. I człowieka, który przeżył to, co powinno go zabić. Historycy medycyny próbowali wyjaśnić ten przypadek. Może to był szok, może dysocjacja, może trauma psychologiczna tak silna, że zablokowała normalną świadomość. A może to był efekt trzykrotnego zatrzymania serca. Każdy raz uszkadzał mózg trochę bardziej, aż w końcu pozostał tylko organizm bez prawdziwej świadomości. Albo może to było coś innego. Coś, czego medycyna nie rozumie. Może istnieje próg, poza którym człowiek może przeżyć biologicznie, ale nie jako człowiek. Może Piotr miał rację, człowiek, którego Jan operował, umarł. A to, co przeżyło, było tylko ciałem z cudzymi wspomnieniami. Historia Jana Nowaka i Piotra Kowalskiego to opowieść o granicach medycyny. O pytaniu, które towarzyszy każdemu lekarzowi. Czy zawsze powinniśmy robić wszystko, żeby utrzymać pacjenta przy życiu? Jan uratował Piotra. To fakt. Utrzymał go przy życiu, kiedy każdy inny lekarz BY się poddał. To było arcydzieło chirurgii wojennej. Ale czy Piotr został naprawdę uratowany? Czy życie bez snu, bez odczuwania, bez wspomnień, czy to jest życie? Dzisiaj medycyna potrafi utrzymać przy życiu ludzi w stanach, które kiedyś byłyby niemożliwe.
Możemy reanimować po dziesiątkach minut śmierci klinicznej. Możemy podtrzymywać funkcje życiowe latami. Ale historia Piotra zadaje fundamentalne pytanie. Kogo utrzymujemy przy życiu? Czy to wciąż ta sama osoba? I czy zawsze jest to dobrze? Jan Nowak do końca życia zadawał sobie to pytanie. Uratował setki ludzi. Był bohaterem. Ale przypadek Piotra Kowalskiego dręczył go najbardziej. Bo tamtej nocy w sierpniu 1941 roku przekroczył granicę. Nie wiedział jaką, ale przekroczył. I to, co przywrócił do życia, nie było już człowiekiem, którego próbował uratować. Subskrybuj kanał i naciśnij dzwonek, żeby poznać więcej niewyjaśnionych historii z historii medycyny. Zostaw komentarz. Jak myślisz, czy Jan powinien był kontynuować operację? Gdzie jest granica między ratowaniem życia a jego przedłużaniem? Do zobaczenia w następnym odcinku. I pamiętaj, życie to nie tylko bijące serce. To coś więcej. I czasami, kiedy przywracamy jedno, tracimy drugie.